Luty był bardzo pracowitym miesiącem dla uczestników tegorocznej edycji Młodzieżowego Pucharu Polski. W ciągu trzech tygodni młodzi narciarze i narciarki mieli okazję mierzyć się ze sobą aż siedmiokrotnie w ośrodkach narciarskich od Ustrzyk po Szczyrk. Na trasie tej rywalizacji nie mogło oczywiście zabraknąć Szczawnicy i słynnej trasy Palenica jeden. To tutaj odbywały się podwójne zmagania w slalomie. W kategorii młodziczek niespodziewanie dwukrotnie do mety nie dojechała liderka klasyfikacji generalnej Weronika Wądrzyk. Sytuację tę wykorzystała między innymi Zuzanna Dikow-Iwanow.
Bardzo dobrze mi się jechało, bardzo dobre warunki. To jest moje pierwsze zwycięstwo w Pucharze Polski. Jestem bardzo szczęśliwa.
Niespodzianek nie było w pozostałych kategoriach. U młodzików najlepszy okazał się Maciej Staniek.
Trasa była bardzo wymagająca i ciężka, zwłaszcza tutaj po przełamaniu na garbie, tam było z dwadzieścia tyczek takich bardzo na stromym, no ale jestem bardzo zadowolony.
W rywalizacji juniorek nie po raz pierwszy w tym sezonie triumfowała Nikola Komorowska.
Wydaje mi się, że dwa dni dość mocno przepracowałam i jestem zadowolona. Zawsze jest coś do poprawienia i to nie ma tak, jakbym jeździła perfekcyjnie, to już bym mogła jeździć w Pucharze Świata.
Wśród juniorów pierwsze miejsce padło łupem Stanisława Sarzyńskiego.
Palenica jest moją ulubioną trasą z całego cyklu Pucharu Polski. Mega się cieszę, że wygrałem obydwa starty. Wczoraj z przygodami, ale dzisiaj udało się zrobić dwa równe przejazdy, z czego jestem bardzo zadowolony.
Kolejnym przystankiem Młodzieżowego Pucharu Polski był Szczyrk, gdzie młodzi Alpejczycy i Alpejki mieli okazję rywalizować w supergigancie i dwa razy w slalomie gigancie. W tej pierwszej konkurencji wśród młodziczek na zlodzonej trasie i przy porywistym wietrze najlepiej radziła sobie Weronika Wądrzyk, która umocniła się na pozycji liderki klasyfikacji generalnej.
Trasa była dość wymagająca, bardzo lodowo. Supergigant ustawiony po, pode mnie, można powiedzieć, dlatego bardzo się cieszę.
Po zawodach w Szczyrku na czele generalki młodzików pozostaje Maciej Staniek, ale w supergigancie najszybszy był Jan Dubelski.
To jest moja pierwsza wygrana w Pucharze Polski w tym roku. Trasa była świetnie przygotowana, idealnie.
Specjalistką od supergiganta wśród juniorek jest Wiktoria Badełek, która wygrała wszystkie tegoroczne starty w tej konkurencji. Jednak w klasyfikacji generalnej całego cyklu nie ma już szans na dogonienie Nikoli Komorowskiej.
Nie patrzę się za bardzo już na te miejsca w generalce. Chciałabym realizować to, co robię na treningu, to, co robię z trenerami.
Świetnie w Szczyrku spisywał się Kamil Koralewski.
Dobrze, dobrze, mamy to!
I dzięki temu rywalizacja o zwycięstwo w klasyfikacji generalnej juniorów zapowiada się niezwykle emocjonująco.
Cel jest taki, aby wygrać klasyfikację generalną, w której zajmuję aktualnie drugą pozycję. Teraz jednak złapałem formę i gonię Stasia Starzyńskiego, który prowadzi.
Przed uczestnikami Młodzieżowego Pucharu Polski jeszcze tylko zawody finałowe, które odbędą się w marcu. Do startu przygotowywać się będą między innymi w ośrodkach grupy P K L, które w ramach programu PolSKI Mistrz udostępniają homologowane trasy na potrzeby zawodów i treningów narciarzy i snowboardzistów.
Na zawodników i trenerów czekają trasy w Szczawnicy na Palenicy, w Krynicy Zdrój na Jaworzynie Krynickiej, w Zakopanem na Kasprowym Wierchu i w Zawoi na Mosornym Groniu. Zapraszamy serdecznie do treningu.